Dokładnie, już jest półmetek tak naprawdę. Tutaj cały czas są jakieś znaki zapytania i zawsze na bieżąco przed każdym spotkaniem szukamy tych optymalnych ustawień, bo wiadomo, ta pogoda też zmienia się cały czas. Gdzieś te ustawienia dopiero zmieniają się z każdym meczem. Mam nadzieję, że ustabilizuję formę u siebie, że będę zdobywał dobre zdobycze dla GKM-u Grudziądz. Dokładnie, dobrze się czuję na tym torze. Tutaj dużo kółek zawsze kręcę na treningu, zawsze długo jeżdżę, więc tor geometria mi odpowiada. Nawet jak z tyłu gdzieś jadę, to próbuję walczyć, bo idzie też pomijać po trasie, jak dobrze pojedziesz. Ostatnio myślę w moim meczu zabrakło trochę z mojej strony startów, tego głównie zabrakło. Gdzieś to na wczorajszym treningu uwagę temu zwróciłem. Mam nadzieję, że dzisiaj już to poprawię i będzie dużo, dużo lepiej. Dokładnie tak, no ten tor gdzieś tak to był trochę może inny, ale zawsze myślę idzie tutaj minąć. Trzeba też patrzeć na rywala, jak jedzie przed tobą, jak dobrze ktoś pojedzie, no to idzie minąć na tym torze, więc nie jest to łatwe na pewno, ale można to zrobić. Myślę, że z każdym mam tu fajne relacje z zawodnikami, z każdym mi się dobrze rozmawia, pogadamy parę zdań między biegami i już wszystko wiemy, kto w którą stronę idzie, trener czy też Rafał tutaj też mam świetny kontakt, więc mamy naprawdę bardzo dobry sztab tutaj, cały czas też informują, jak było co na równaniu toru, czy więcej wody, czy mniej, więc komunikacja jest naprawdę dobra i atmosferę mamy świetną. Myślę, że na pewno no, tutaj jest tak inaczej niż wszędzie, bo są bardzo blisko, nawet jak jedziesz, prowadzisz i nie widzę, kto jest za mną, to widzę po trybunach, jak szaliki są w górze i ludzie się cieszą, że jest 5-1, więc na pewno to napędza i też daje takiego kopa przed kolejnymi biegami. Myślę, że tam na tym technicznym torze Szwecji sprzęt też odgrywa rolę, ale bardziej dopasowanie jego do tego toru. Na pewno dużo mnie też uczy, jak jadę z tyłu tam, no to ciężko się mija, a też potrafię tam minąć. Więc dużo też mi to daje tutaj, bo jakby tak popatrzeć, to może są delikatnie podobne te tory, gdzieś tam do siebie zbliżone, tylko ten jest dużo większy. Ale obydwa są techniczne i jeżdżąc tam w Szwecji też tutaj w Polsce myślę to procentuje, daje im bardziej pewność siebie.